Pomimo zrealizowanych przez miejskie wodociągi inwestycji, które dały bardzo dobrą jakość wody, czyste środowisko naturalne, świadomość tego faktu niestety nie jest powszechna, że możemy dzisiaj pić wodę z kranu, zdrową, czystą, bezpieczną i mamy czyste środowisko, bo oczyszczamy wszystkie ścieki. Oczyściliśmy również rzekę Brdę, kanał Bydgoski, rzekę Wisłę. Dlatego, aby mówić o tym i te wartości mieszkańcom Bydgoszczy przybliżać, rozpoczęliśmy kolejny cykl spotkań. Są to spotkania z młodzieżą.
Na lekcjach, które w Lesie Gdańskim odbywają się cyklicznie, uczniowie mogli także zobaczyć doświadczenia z wodą.
Jak z talerza, na którym są monety przykryte wodą, wyjąć te monety bez moczenia rąk? Wystarczy wziąć świeczkę, postawić między monetami, zapalić i przykryć to szklanką. Świeczka przez chwilę się jeszcze pali, potem gaśnie i za chwilę widzimy, że woda jest wciągana do szklanki, a monety są suche. Po prostu świeczka, gdy się pali, ogrzewa powietrze w środku, ciśnienie powietrza się zwiększa i ono ucieka z tej szklanki, chociaż my tego nie widzimy. W momencie, kiedy świeczka gaśnie, powietrze się zaczyna ochładzać, ale ma wtedy za małe ciśnienie, więc zasysa wodę.
Uczniowie mogli też dowiedzieć się, jak w warunkach domowych zbudować model poduszkowca.
Bierzemy płytę C D, przyklejamy do niej plasteliną nakrętkę od płynu do naczyń na przykład i na to wszystko nakładamy nadmuchany balonik. Kładziemy na stół i otwieramy tą nakrętkę. Wtedy powietrze z balonika powoli wychodzi, dostaje się pod płytkę i między płytką a powierzchnią stołu powstaje warstwa powietrza, likwidując tarcie, dlatego płyta się bardzo łatwo porusza. To jest model poduszkowca.
Najbardziej mi się podobała ta sztuczka ze, z tą suszarką i z tą piłeczką. Jak to tak leciało. Jak się zastanawiałam, jak to może być.
Następnym doświadczeniem, którego wyniku nie idzie przewidzieć, jest dmuchanie suszarką w stronę piłeczki ping-pongowej. Zgodnie z przewidywaniami piłeczka powinna być wydmuchnięta, a tutaj piłeczka utrzymuje się w powietrzu. Zawsze powtarzam, że to nie są czary, tylko fizyka. Po prostu strumień powietrza opasuje tą piłeczkę, rozdwajając się przed nią i spotykając się na końcu, utrzymuje ją w powietrzu.
A jak lekcje w Lesie Gdańskim ocenili sami jej uczestnicy?
Podobało mi się, bo było bardzo dużo eksperymentów fajnych y, i śmiesznych bardzo.
A co Cię najbardziej rozbawiło?
Ta woda, co leciała cały czas.
Podobało mi się tutaj, bo była czarna magia, to znaczy po angielsku to znaczy black magic.
Woda bydgoska jest bardzo dobra. Chyba w niewielu miejscach w Polsce jest taka, że można ją pić z kranu.
Czy pije Pani ją prosto z kranu?
Tak, zdarza się.
W całym mieście mamy jednakową, dobrą, bardzo dobrą jakość wody. Nie ma znaczenia lokalizacja odbiorcy. O wartości wody świadczy ilość soli mineralnych. Im więcej soli mineralnych, im więcej tego kamienia w czajniku, tym wartość odżywcza wody jest wyższa. My robiliśmy takie porównania. trzynaście różnego rodzaju wód w laboratorium badaliśmy. Były to wody powszechnie dostępne w sklepach, nazywane wodami mineralnymi, i woda z bydgoskiego wodociągu. I okazało się w wyniku porównania zawartości soli mineralnych, że woda bydgoska zajęła drugie miejsce. Czyli jest to woda o bardzo wysokiej zawartości soli mineralnych, niezbędnych dla zdrowego organizmu człowieka.
Choć woda bydgoska jest dobrej jakości, to jednak wielu bydgoszczan niepokoi to, że po jej zagotowaniu odkłada się w czajniku kamień.
Każda woda zawiera rozpuszczone wodorowęglany wapnia i magnezu. W wyniku gotowania z wody ulatnia się do atmosfery dwutlenek węgla i powstają węglany wapnia i magnezu, które są w wodzie nierozpuszczalne i wytrącają się w postaci kamienia na dnie czajnika. Zapewniam Państwa, jest to absolutnie bezpieczne.
Właśnie minęły dwa lata od powstania Muzeum Wodociągów w Bydgoszczy.
Te dwa lata w wieży ciśnień to okres bardzo wytężonej pracy, nawet powiedziałbym takiej kreatywnej, twórczej, bo przecież organizując muzeum nie do końca sobie wyobrażaliśmy, że może ono także pełnić dodatkowo funkcję galerii malarskiej. Z taką myślą na drugim piętrze w wieży ciśnień powołaliśmy galerię wieży ciśnień, w której w ciągu tych dwóch lat odbyło się dwadzieścia pięć spektakularnych wydarzeń artystycznych.
Ostatnio w Wieży Ciśnień zaprezentowała swoje prace Anna Bochenek, absolwentka Wydziału Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Obecnie kierownik Katedry Sztuk Wizualnych na Wydziale Budownictwa, Architektury i Inżynierii Środowiska Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego w Bydgoszczy.
Do muzeum w Wieży Ciśnień jest już kolejne zaproszenie.
Po raz pierwszy w takim wymiarze duża historyczna wystawa, tym razem poświęcona Polakom w Legii Cudzoziemskiej. Jest okazja oglądnąć stare dokumenty, stare fotografie, także stare umundurowanie z tamtego okresu tych, którzy tworzyli, byli, a jednocześnie dzisiaj są sympatykami Legii Cudzoziemskiej. No i tu może przypomnienie, że Muzeum Wodociągów na tę wystawę zaprasza codziennie w godzinach od jedenastej do godziny szesnastej, przy czym tutaj prośba, by ostatnie wejście odbywało się o godzinie piętnastej, bo godzinę przynajmniej trwa oglądanie, i w sobotę i w niedzielę w godzinach od trzynastej do godziny siedemnastej. Z tym samym zastrzeżeniem ostatni zwiedzający wchodzą na teren muzeum o godzinie szesnastej.